Dzień dobry, witam Was serdecznie. Tu Malgorzata Kurzepa, Fairhouse Investments. Wiele osób pyta mnie, jak zaoszczędzić pieniądze na depozyt. Chcemy kupić swoją pierwszą nieruchomość dla siebie. Jak znaleźć pieniądze, w jaki znaleźć sposób, żeby te pieniądze zaoszczędzić. No tutaj nie ma żadnych magicznych sposobów. Niestety najważniejszy, podstawowy sposób to po prostu zacząć regularnie odkładać pieniądze. Druga rzecz, którą musimy wziąć pod uwagę, to jest, pamiętajcie o tym, że największe wydatki w naszym comiesięcznym budżecie to są wydatki mieszkaniowe. Więc jeżeli myślicie o tym, żeby zacząć odkładać pieniądze na depozyt, czy zacząć regularnie odkładać większe kwoty, ponieważ chcecie kupić swoją własną nieruchomość, dobrze jest po prostu ograniczyć w jakiś sposób wydatki związane z mieszkaniem dzisiejsze, czyli albo przeprowadzić się do mniejszej nieruchomości, albo rozważyć wynajęcie czegoś ze znajomymi, aby po prostu ciąć koszty. Trzeci, kolejny sposób to jest pożyczka albo darowizna od rodziny, od dziadków, od rodziców. Jeżeli macie taką możliwość, to jest świetny sposób, bardzo wiele osób z tego korzysta. Pieniądze na depozyt po prostu pożyczają albo dostają od dziadków, rodziców, od rodziny. Kolejny sposób to jest obniżenie kwoty depozytu, na przykład poprzez skorzystanie z jednego z programów pomocowych rządowych. W tej chwili mam na myśli przede wszystkim program Shared Ownership, dlatego że drugi program Help to Buy, kiedy możemy skorzystać i zakupić nieruchomość z niższym depozytem, niestety Help to Buy będzie aktualny, będziemy mogli z niego skorzystać tylko i wyłącznie do końca października. Kolejny sposób, aby obniżyć kwotę potrzebną na depozyt, to jest po prostu zakup tańszej nieruchomości. A jak znaleźć tę tańszą nieruchomość? No niestety będziemy musieli się przeprowadzić do innej części, czy w inną część Anglii, gdzie te nieruchomości po prostu są tańsze. No i ostatni sposób, który jest najlepszym czy najczęściej wykorzystywanym sposobem przez inwestorów, tutaj już nie chodzi mi o zakup swojej własnej nieruchomości, to jest po prostu skorzystanie z remortgage'u swojego własnego domu. Osoby, które mają już swój własny dom, przez kilka lat w nim mieszkają, przez kilka lat go spłacają, ten kredyt jest spłacony czy nadpłacony w części, możemy zrobić remortgage, wyciągnąć gotówkę i tę gotówkę wykorzystać na zakup nieruchomości inwestycyjnej. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat tego, jak kupić swoją pierwszą nieruchomość, jak inwestować w nieruchomości, czy myślicie o budowaniu portfolio jako inwestorzy, zapraszam Was serdecznie co niedzielę na fanpage Fairhouse Investments o 12:15 co niedzielę. Spotykamy się, aby porozmawiać o nieruchomościach i o budowaniu firmy inwestycyjnej. Zapraszam Was serdecznie w każdą niedzielę o 12:15 fanpage Fairhouse Investments. Pozdrawiam Was serdecznie, Małgorzata Kurzępa.